Ewangelia według świętego Jana, rozdział drugi, od wiersza dwudziestego trzeciego do dwudziestego piątego. A gdy przebywał w Jerozolimie w czasie Paschy, wielu uwierzyło w Jego imię, widząc znaki, które czynił. Jezus jednak im nie ufał, dlatego że znał wszystkich. I nie potrzebował świadectwa o człowieku, sam bowiem rozpoznawał, co się w każdym kryje. Dość konkretne słowo, które gdzieś powinno nami również wstrząsnąć. Opisuje ono to, że wiele osób uwierzyło w Jezusa, widząc znaki, które czynił. To były tłumy nawet, to nawet przecież tysiące ludzi szło za Chrystusem, szukali Go, dopytywali się o Niego. No często dlatego, żeby ich potrzeby codziennego życia były zaspokojone, żeby byli nakarmieni, żeby byli uzdrowieni. Ale co więcej? Czego więcej szukamy dzisiaj my w Jezusie Chrystusie? Czy jakie my mamy oczekiwania? Jezus nawet czynił znaki i cuda, znaki, których Żydzi domagali się, aby mieć jakiś dowód rzeczowy, aby, aby mieć jakieś potwierdzenie, aby uwierzyć. I rzeczywiście uwierzyli, czytamy tutaj. Wielu uwierzyło w Jego imię. To imię Bożego Syna. Jezus jednak im nie ufał. No jest to dość bolesne, kiedy sam Jezus tak wyraża się o tych, którzy, no wydawałoby się, uwierzyli w Niego, poszli za Nim. Ale Jezus potrafił przejrzeć wnętrze człowieka. Nie potrzebował żadnego świadectwa, nie potrzebował żadnego dowodu, kim jest człowiek, bo Jezus jako Bóg wszechwiedzący wie, co jest w człowieku. I niestety czytamy tutaj, nie ufał im, dlatego że znał ich wszystkich. Rozpoznawał, co się w każdym kryje. Również dzisiaj Bóg patrzy na nas, patrzy na nasze serca. Rozpoznaje, co się w nas kryje, jakie mamy motywacje, jakie mamy cele, jakie mamy pragnienia, ambicje. Jezus to wszystko rozpoznaje. I możemy zadać sobie pytanie, czy może dzisiaj nam Jezus zaufać? To nie jest tak, że tylko my mamy ufać Bogu, Jezusowi. On rzeczywiście jest Bogiem, On jest, On jest sprawiedliwy, Jemu zawsze możemy zaufać, On nas nigdy nie zawiedzie, ale teraz w drugą stronę popatrzmy. Czy Jezus może nam zaufać? Tutaj w tym tekście czytamy, nie był w stanie Jezus zaufać, bo znał ich serca, znał ich wnętrze.
I chociaż na zewnątrz wszystko wydawałoby się pięknie, ładnie, ludzie się nawracają i dzisiaj też w zborach ludzie przychodzą, nawracają się, przyjmują nawet chrzest wiary. No jak to jest? Czy, czy faktycznie wszystko jest takie szczere, stuprocentowe, autentyczne? Zdajmy sobie sprawę z tego, że stoimy nie przed drugimi ludźmi, nie przed pastorem, starszymi, przed zborem, przed braćmi, siostrami, ale stoimy przed Jezusem, który wszystko wie. Człowiek drugi nie wie wszystkiego i nigdy nie będzie wiedział wszystkiego, ale Bóg wie wszystko. Jak dobrze, kiedy Bóg może nam zaufać. Kiedy jesteśmy Bogu wierni we wszystkim, kiedy jesteśmy Jemu posłuszni, kiedy Jego Słowo traktujemy poważnie, kiedy żyjemy zgodnie z Jego wolą, kiedy mamy transparentne życie i wszystko, co jest w nas, jest również na zewnątrz, niczego nie musimy ukrywać. Wszystko może być obnażone, wszystko może być jasne, jawne, bo takie życie prowadzić to, to wolność, to spokój dla naszego wnętrza. Nie musimy się stresować, po prostu jesteśmy tym, kim jesteśmy. Jesteśmy dziećmi Bożymi, należymy do Chrystusa w stu procentach, do Niego należymy, Jemu służymy, jesteśmy do Jego dyspozycji. Chciejmy stawiać siebie Bogu do dyspozycji, aby On mógł nam zaufać, abyśmy byli Jemu wierni, aby On zawsze mógł na nas liczyć, aby nasze życie zawsze reprezentowało Jego miłość, Jego prawdę, Jego wolę, Jego królestwo, czyli pokój, radość, sprawiedliwość w Duchu Świętym. Niech nam w tym Bóg dopomoże, abyśmy Jemu byli wierni. Boże, dopomóż nam w tym, abyśmy we wszystkim byli posłuszni Tobie, abyś zawsze patrząc na nasze życie mógł powiedzieć: to jest sługa mój, służebnica moja, na nich mogę polegać, im mogę zlecić zadanie. Takimi chcemy być, wiernymi Twoimi sługami w każdym czasie, dogodnym i niedogodnym. Dopomóż nam, Panie, Ty wszystkim dla nas jesteś i Ciebie tylko uwielbiamy, wywyższamy jako naszego Pana i Zbawiciela. Amen.